Cześć, miło mi Cię znów gościć na kanale MetaRozmówki, a jeśli nie znów, tylko pierwszy raz, to wiedz, że pode mną jest taki przycisk subskrypcji, chyba czerwony, więc wciśnij ten przycisk i napisz mi w komentarzu, co się stało, jak to zrobiłeś, ponieważ ja nigdy tego nie robiłem, nigdy nie wciskałem przycisku subskrypcji pod swoim kanałem i nie wiem, co się stanie, to daj mi znać. Wciśnij przycisk subskrypcji, daj łapkę w górę jeszcze i daj mi znać, czy stało się coś niezwykłego. Mam nadzieję, że tak, że po subskrybowaniu kanału MetaRozmówki, ale to oczywiście takie trochę wyolbrzymienie, ponieważ nie tyle po subskrybowaniu, co po oglądaniu treści, jakie tutaj produkuję, czy będę produkował, coś się jednak w Twoim życiu zmieni. Taka jest moja nadzieja i takie jest moje zobowiązanie. Moim zobowiązaniem jest dostarczyć Ci jak największą wartość, jak najwięcej praktycznych wskazówek odnośnie do tego, jak się komunikować, ponieważ o tym jest kanał MetaRozmówki. Ogólnie na YouTube, w internecie, a także w świecie, jak się idzie przez ulicę, to się widzi, że dominuje taka życiowa, intelektualna i lingwistyczna byle jakość. Ludzie po prostu nie zwracają uwagi na to, co jest ważne. Wiadomo, że co jest ważne dla jednych, to nie jest ważne dla drugich. Dla mnie, jako dla filologa, to w jaki sposób się wypowiadam, jak konstruuję wypowiedzi, jaką mam ekspresję, czy jak dobieram słowa, jest ważne. Dla innych jest to zupełnie nieważne. Ja na przykład się, aż jakieś drgawki mnie biorą, jak ktoś pisze wiadomość bez żadnych przecinków, bez żadnych tam znaków, które powinny być, albo chociażby bez polskich znaków. No to jest straszne i mnie to bulwersuje. Ale tak jak mówię, bulwersuje to moją taką filologiczną stronę, bo ze strony racjonalnej to rozumiem, no jest po prostu szybciej i łatwiej. W tym nagraniu chcę Ci dać bardzo fajną, praktyczną wskazówkę odnośnie do tego, jak polepszyć swój sposób opowiadania historii z fabułą. Czyli jak na przykład opowiadasz dowcip, chcesz rozbawić swoich znajomych, albo jak, nie wiem, opowiadasz, co Ci się wydarzyło wczoraj, czy na przykład co planujesz zrobić jutro, to korzystasz z takich opowieści, które mają jakiś wątek fabularny. I do tego, żeby zbudować fajną wypowiedź, potrzebujesz słów, które mają na przykład emocjonalny charakter, albo takich informacyjnych, typowych i tak dalej, i tak dalej. Ale to wszystko wiesz. Ja zakładam, że jesteś na tyle inteligentną osobą, na tyle świadomą językowo, jeśli mnie oglądasz, że wiesz takie rzeczy. Skoro wiesz, to być może brakuje ci tego, żeby spojrzeć na to, co chcesz powiedzieć, z pewnego rodzaju dystansem. Zauważ, że na przykład jakbyś miał do napisania tekst, jakiś krótki opowiadanie na, nie, nawet nie opowiadanie, no jakiś tekścik na 5 zdań o tym, co chcesz robić w weekend. To teraz Napiszesz to sobie, ale w momencie, kiedy piszesz słowa, zapisujesz słowa na kartce, czy to w notatniku, na telefonie, czy na komputerze, masz czas, żeby je dobrze przemyśleć. No ponieważ pisanie to jest czynność manualna, zanim napiszesz jedno słowo, pomyślisz o dwóch następnych. Dzięki temu Twoja wypowiedź będzie po prostu bardziej precyzyjna i zgrabniejsza. I do tego samego zachęcam Cię w przypadku Twojego języka mówionego, nie języka pisanego. Zachęcam Cię do tego, żeby myśleć nad każdym słowem, które chcesz wypowiedzieć. I wiem, że to jest bardzo trudne, szczególnie jeśli chcesz utrzymać takie naturalne tempo mówienia, jeśli chcesz mówić w sposób zabójczo precyzyjny, a jednocześnie bardzo naturalny, to będzie to trudne na początku. Ale to jest do wypracowania. To jest element, nad którym ja obecnie najwięcej pracuję, nad którym najbardziej poświęcam swoją uwagę w momencie, kiedy świadomie chcę rozwijać swoje kompetencje, choćby takie jak te kompetencje w obrębie nagrywania filmików na YouTube. Precyzja wypowiadania się i taka świadomość językowa to jest w tym konkretnym kontekście, jak nagrywam filmik, coś piekielnie ważnego, coś, czego nie wolno nie doceniać. No i teraz jak to trenuję? Ano, szukam słów, zastanawiam się nad tym, jakiego słowa użyć. Robię to świadomie, z dystansem patrzę na swoją wypowiedź. Staram się, aby każde zdanie, które powiem, było pewnego rodzaju zdaniem, które napiszę. Tak jak mówię, gdybym zapisał to zdanie, miałbym czas na przeanalizowanie go poniekąd z lotu ptaka. Więc zachęcam Cię, drogi widzu, do tego, żeby w taki sposób analizować w czasie rzeczywistym swoje wypowiedzi, aby była przestrzeń do tego, żeby dobrać jak najbardziej precyzyjnie te słowa, które będą najbardziej odpowiednie. Ok. Ta wypowiedź, którą przed chwilą usłyszałeś, zabrała mi trochę czasu, zabrała mi trochę energii, była w pewnym stopniu nienaturalna, ale właśnie o to chodzi, żeby jak najczęściej stawiać się w takiej niekomfortowej sytuacji mówienia hiperprecyzyjnego, no aby to po prostu stawało się coraz bardziej naturalne, bo jak wiele razy powtórzymy coś, co jest nienaturalne, to w końcu stanie się to naturalne. Mówię Ci to ja, lektor języków obcych, ponieważ ogólnie jak się uczymy języka obcego, to nigdy nie jest to naturalne. Zawsze słowa, które przyswajamy, będą w naszej głowie takimi intruzami. Jak usłyszymy jakieś słówko w języku obcym, to mózg je wypiera, ponieważ no jest to coś obcego, coś, czego się boimy, coś, przed czym musimy postawić granicę.
No i musimy to powtarzać często, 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 aż w końcu się z tym oswoimy. To tak jak z formami feminatywnymi w języku. Na przykład teraz bardzo popularna forma gościni, no już nie mówiąc o posłance czy nauczycielce, już tak, no nauczycielka to nie akurat, ale gościni, posłanka to często jest związane z językiem polityki, bo zawsze był gość, a teraz nagle jak do studia jest zapraszana kobieta, to jest gościnią. I to też na początku było nienaturalne, ale teraz weszło do języka na tyle powszechnie, że jak się słyszy słowo gościni, to jest wszystko w porządku. I tego Ci życzę, aby poprawne wypowiadanie się, aby zwracanie uwagi na to, jak mówisz i na to, co mówisz, może nawet bardziej na to, co mówisz, niż jak mówisz, było dla Ciebie tak jak gościni w przestrzeni publicznej, czyli po prostu naturalne. I tak jak obiecałem, na kanale MetaRozmówki będą się pojawiać treści, po których zrobisz jakiś mały, delikatny krok do przodu w swoim sposobie komunikowania się. Będziesz się lepiej wysławiać, będziesz się lepiej prezentować, może nauczysz się jakichś ciekawych umiejętności, a jak jeszcze czegoś tak pobocznie się nauczysz, to napisz mi o tym w komentarzu. Koniecznie daj znać, czy podoba Ci się taki format, taki gadany na zadany temat, czyli mam temat, który sam sobie zadałem. Zadawaj mi tematy w komentarzach, to będę się do nich odnosił, ale na temat, który sam sobie zadałem, mówię, co myślę, jakie są moje takie wewnętrzne jakieś analizy, przemyślenia i daj znać po prostu, czy to Ci się podoba, czy iść w tym kierunku. I cóż, zostawiam Cię właśnie z takim przesłaniem. Ćwicz swój sposób wypowiadania się, używaj języka świadomie. Dla mnie, jako dla filologa, jest to bardzo ważne. Niech i dla Ciebie to będzie ważne. I proszę Cię, używaj polskich znaków, jak piszesz wiadomości, ale o pisaniu wiadomości jeszcze sobie pewnie nie jedno nagranie zrobimy. Więc teraz, skupiając się tylko na tym, w jaki sposób mówić, zachęcę Cię jeszcze do zostawienia łapki w górę, do napisania komentarza, do zasubskrybowania tego kanału, żeby zobaczyć, jak pojawi się następny film, żeby go nie przegapić. I cóż, wszystkiego dobrego, żyj kieratywnie. Co to znaczy kieratywnie? Zapraszam Cię na mój Instagram. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych filmach.